Cześć, witajcie, ja jestem Okino w recenzji zestawu z dziewiątego sezonu LEGO Ninjago Starcie w sali tronowej. Zapraszam do oglądania. Tak się prezentuje złożona sala tronowa pałacu cesarza Ninjago, który, przypomnę, w dziewiątym sezonie był już zniszczony. Zaczynając od środka, można się tu przyczepić do jednego szczegółu, ponieważ mamy tutaj tylko jeden tron, a w serialu przypominam, że mieliśmy trzy trony dla cesarza, cesarzowej i księżniczki. Pod tronem została ukryta szuflada, w której y, mamy klucz do więzienia oraz sztylet. Być może jest to jakieś nawiązanie do tego, że w ósmym sezonie pod y, tronem była pomarańczowa maska Oni. Gdyby za tymi ogniami i mieczami było trochę więcej miejsca, może skrytka na maskę bardziej tu by się nadawała. Po lewej stronie tronu obserwuję wszystko ruchoma kamera. Mamy tutaj okno, wejście, czy co to tam jest. Można ten y, płotek wyjąć, rzeźbiony złoty, powieszony jeden miecz oraz ruchome fioletowe banery. Wcześniej wspomniane więzienie to twór dosyć umowny, więzień może po prostu zwiać od tyłu, a te zwisające miecze, gdyby nie ta kłódka, mogłyby posłużyć po prostu jako jakieś ozdobne przejście. Tak to wygląda od tyłu. W zestawie mamy pięć minifigurek: Lloyda, Nię, Skylar, Pixal i Harumi. Drugie twarze. Co wy o tym wszystkim myślicie? Napiszcie w komentarzach, zostawcie łapkę w górę, oczekujcie następnych filmów, a tymczasem ja się z wami żegnam, cześć!